Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. A to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chryste.
Rozpoczynamy kolejny adwent w naszym życiu. Podkreślamy, że jest to czas radosnego przygotowania. Radość jest chociażby taka, że znowu możemy zacząć od nowa. To jest taka nadzieja, bo z biegiem lat widzę, ile straciłem. Tu się odnoszę do papieża Franciszka, który często powtarza, że trzeba wstać z tego fotela, z tej kanapy, bo w oczekiwaniu jest to niebezpieczne, że czekając mam nogę na nogę, ręce na ręce, no i czekam. Od razu przypomina mi się ta scena w Piśmie Świętym, kiedy Paweł pisze do Tesaloniczan: kto nie pracuje, niech też nie je. Dlatego, że oni czekając na powtórne przyjście Pana Jezusa, myśleli, że On będzie od razu. I przestali pracować, nic nie robili. No czekali na przyjście. Powiedział, przyjdę niebawem.
Adwent to czas najpiękniejszych wspomnień z dzieciństwa. Pamiętacie roraty? To wczesne wstawanie. Niektórzy mówią, że jeszcze było nawet śniega po same kolana. Przygotowanie lampionu, przygotowanie kalendarza adwentowego, tych różnych ozdób na święta, a te zapachy, które rozchodziły się po mieszkaniu, pieczone ciasteczka, pierniki, uczenia się roli do jasełek, wyciągania wszystkiego z szaf, porządkowania, mycia okien i stania w kolejce. A przede wszystkim ludzie jacyś bardziej otwarci, życzliwi. Pamiętacie te kartki, które wypisywaliśmy z życzeniami na święta? No i prezenty, w tym ten największy, Boże Dziecię. To wszystko jest piękne, ważne, potrzebne, ale nowy Adwent daje nam szansę, żeby marzyć o Bogu, który urodzi się nie w gonitwie, żeby niczego nie zabrakło na te święta, ale w tej mojej ciemności. Zobacz, jaką wielką rangę w Adwencie odgrywa światło. Ile nowych świec się pojawiło w prezbiterium. Ta walka światła z ciemnością. To światło, które wchłania moją ciemność. I znowu, by Bóg się urodził w tych moich nerwach, bo tyle bezsilności, wiary, że tak naprawdę nic się nie zmienia. Tyle w tych moim życiu schematów, dni podobnych jeden do drugiego, to może wykańczać w tej walce o dom, o rodzinę, o siebie samego. Adwent, chciałoby się powiedzieć, świetnie definiuje się w refrenie dzisiejszego psalmu. Śpiewaliśmy przed chwilą, idźmy z radością na spotkanie Pana. Pan Bóg zawsze wychodzi. Ale najważniejsze jest to, żebym ja właśnie chciał się ruszyć. Żebym tego 24 grudnia potrafił się spotkać w tej połowie mojego wyjścia i ujrzeć Jego, a nawet podzielić się z Nim opłatkiem. Dlatego na drodze tego Adwentu Bóg zapala lampion. Bóg zapala tą pierwszą świecę na tym wieńcu za mną. To światło nadziei, tęsknoty, które ma sprowokować, żeby wyjść. To jest trudne wyjść z siebie, wyjść z tego strachu, wyjść z myślenia, że jakoś to będzie. No, proszę księdza, który to już adwent w moim życiu. Bóg daje ci światło, żeby Jego oczami spojrzeć na siebie.
Tym światłem dla nas dzisiaj jest także przede wszystkim liturgia słowa. Święty Paweł w pierwszą niedzielę Adwentu mówi do nas: rozumiejcie chwilę obecną. Teraz nadeszła godzina powstania ze snu. Nieraz tak ludzie zapadają sen, żeby to już minęło. Marzą, że jak się obudzą, to będzie inna rzeczywistość. Teraz, pisze Paweł, najwyższy czas przyoblec się w Chrystusa i porzucić dawne zatroskanie o ciało, zbytnie zatroskanie o ciało i dogadzanie swoim żądzom. Jak ksiądz proboszcz mówił we wstępie, Adwent to przede wszystkim, przynajmniej w pierwszej części, przygotowanie się człowieka na powtórne przyjście Chrystusa, na koniec świata. No dla nas takim końcem świata. Fragment dzisiejszej Ewangelii bardzo często przytaczany jest właśnie na pogrzebach, bo nikt nie chce być zaskoczony. A i Pan Bóg tego nie chce, bo stawka jest wysoka. Idzie o wieczność. I dalej słyszymy w Ewangelii, a to rozumiejcie, gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał. A zatem pytanie niedzieli. Kto, co jest złodziejem w moim życiu? Kto cię okradł z czasu na modlitwę? Z czasu dla twojej rodziny? Kto zabrał ci spokój sumienia, spokojny sen? Kto ukradł twój wstyd? Kto wyrwał ci miłość? A może nawet ukradł przebaczenie? W końcu mogą mi ukraść Boga, bo dają tysiące pięknych, migających światełek, cudowne opakowania, pełny brzuch i święta powoli nie wiadomo czyje. Kto uśpił moją czujność? Czuwanie to jest troska o życie w łasce uświęcającej. Ja nie wierzę, naprawdę nie wierzę w udane święta Bożego Narodzenia bez spowiedzi świętej. Pandemia zrobiła swoje. Wtedy było inaczej. Ale no nie da się z brudnym sercem usiąść do białego stołu zakrytego obrusem. Wielu tak robi. Dlatego bez pojednania z Bogiem, z człowiekiem nie będzie prawdziwych świąt. Mamy Adwent, czas, żeby o tym pomyśleć. To też troska, czuwanie to troska o drugiego człowieka, ale nie tylko z okazji święta. Czuwać to znaczy pielęgnować więź z Jezusem. No i znowu, tak pod nosem sobie myślę, na miłość boską. Czy roraty zostały wymyślone dla dzieci? Jak się czyta ich historię, że to w Polsce, że pierwszą świecę zapalał król, a potem kolejne stany aż do chłopów.
Czuwać to odwracać się od złego, to brzydzić się grzechem. Czuwać to znaczy walczyć z pokusą. Ja się sam sobie przyglądam i wiem, gdzie jestem pęknięty. Wiem, gdzie ten zły najczęściej uderza, bo to są schematy. Czuwać to znaczy dbać o dobro, a zwłaszcza w Adwencie staram się je pomnażać. I z dzisiejszej Ewangelii. Kiedy Noe wszedł do arki i spostrzegli się, że przyszedł potop, pochłonął ich wszystkich. Adwent woła do mnie dziś Ewangelii, bądź jak Noe, żeby to wszystko cię nie pochłonęło, żebyś się w tym nie utopił. Budować arkę, żeby nie utopić się w tym życiu. Amen.